Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do recenzji Motorola Edge czterdzieści Neo. Żeby tak nie przedłużając, powiem od razu na wstępie, przejrzałem sobie recenzje innych twórców polskich odnośnie tego telefonu. No i powiem Wam szczerze, że właśnie wszyscy łącznie ze mną tutaj dochodzimy do takiego wniosku, że jest to po prostu dobry telefon i tak naprawdę pod praktycznie każdym aspektem no nie zawodzi on i w zasadzie oferuje coś powyżej przeciętnej albo coś, co po prostu jest dobre i w tej cenie, w której jest on obecnie, czyli około tysiąc siedemset złotych, no naprawdę jest to solidny wybór, bo patrząc na ten smartfon to tak, wykonanie jest na dobrym poziomie, mamy aluminiową ramkę, z przodu mamy ekran O L E dowy, też dosyć dobry, który jest zakrzywiony, stąd też nazwa w sumie Edge. Motorola mówi, że wykonanie tyłu jest to skóra wegańska, no i po prostu to się fajnie prezentuje. Jeśli chodzi o ekran, mamy tutaj właśnie O L E D-a, który też jest dobrej jakości, mamy I P sześćdziesiąt osiem, mamy dosyć dobre głośniki, mamy naprawdę fajną specyfikację, dwanaście gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów dla użytkownika, ekran, który ma sto czterdzieści cztery herce odświeżania, no i w zasadzie dosyć też przyzwoity aparat i również dobrą baterię. W zasadzie no smartfon można by powiedzieć kompletny w tej cenie i podzielam zdanie tutaj wielu recenzentów i się z nimi zgadzam, po prostu jest to naprawdę solidnie wyceniony smartfon jak na to, co on oferuje i po prostu już na starcie mogę go polecić. Jednak, żeby nie być gołosłownym, zapraszam do pełnej recenzji. Tak więc na początku wykonanie, no to jak już mówiłem wcześniej, dookoła mamy aluminiową ramkę, z przodu mamy szkło, jest to szkło Gorilla Glass wersji trzeciej, jest ono zakrzywione po bokach, stąd właśnie też ta nazwa Edge. Z tyłu mamy skórę wegańską, u mnie w tym niebieskim kolorze prezentuje się, no moim zdaniem fantastycznie. Ten telefon przykuwa po prostu wzrok. Mamy tutaj I P sześćdziesiąt osiem, dzięki czemu też no, mamy tą odporność na zachlapania i tak dalej. Waga jest to sto siedemdziesiąt gramów, tak więc smartfon też nie jest jakiś taki bardzo ciężki, jest on po prostu wyczuwalny w dłoni, ale nie ciąży nam on. Jeśli chodzi o wyświetlacz, no to mamy tutaj P O L E D-a, rozdzielczość dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, przekątna sześć przecinek pięćdziesiąt pięć setnych cala, zagęszczenie czterysta dwa punkty na cal, screen to border ratio jest to dziewięćdziesiąt przecinek jeden procent, no i mamy sto czterdzieści cztery herce. No jest to naprawdę dobry wyświetlacz, już mówiłem o tym w pierwszych wrażeniach. W zasadzie no czego chcieć więcej w smartfonie z tej półki cenowej. Bateria ma pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin, W zestawie nie zabrakło szybkiej ładowarki, która ma sześćdziesiąt osiem watów. Również warto zaznaczyć, że w pudełku mamy poza ładowarką przewód U S B typu C oraz etui, które wykonane jest z ekologicznego materiału. W chwili obecnej Android jest to Android wersji trzynastej. Motorola deklaruje dwa lata wsparcia. Zobaczymy, jak to będzie. W chwili obecnej jest to dosyć nowa wersja Androida, ale przypominam, że mamy już czternastkę. Jeśli chodzi o procesor, mamy tutaj Mediateka Dimensity siedemdziesiąt trzydzieści, jest to ośmiordzeniowa jednostka o taktowaniu dwa i pół gigaherca. No i w codziennej pracy naprawdę telefon jest wydajny, tu się nic nie zacina. Mamy dwanaście gigabajtów pamięci RAM. W tej wersji dostępne są wersje osiem sto dwadzieścia osiem dla użytkownika i dwanaście giga RAMu i dwieście pięćdziesiąt sześć, e, pamięci dla użytkownika. Warto zaznaczyć, że telefon nie ma slotu na karty pamięci i zabrakło tutaj indukcyjnego ładowania, ale też nie możemy mieć wszystkiego w tej cenie. W przypadku aparatów również jest poprawnie. Mamy główny obiektyw standardowy o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli. Jego światło jest to f jeden osiem, ma optyczną stabilizację obrazu, pozwala nagrywać filmy w jakości cztery K przy trzydziestu klatkach. Za to drugi aparat mamy tutaj ultra szeroki kąt trzynaście megapikseli, kąt widzenia jest to sto dwadzieścia stopni, tak więc jest to taki, e, dosyć szeroki kąt, e, zdarzały się też szersze, ale również, e, konkurencja pokazywała węższe. Światło to f dwa i dwa, on może być troszeczkę ciemny, ale patrząc na konkurencję, ona również oferuje tego typu jasności w obiektywach ultraszerokokątnych. Z przodu mamy portretowe trzydzieści dwa megapiksele ulokowane w postaci takiej, e, kropki. Światło f dwa i cztery, no i nagrywanie Full H D z przodu. Uważam, że tutaj fajnie, żeby jednak ten smartfon z przodu nagrywał cztery K. E, średniaki Samsunga nawet już to potrafią. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o zdjęcia, będziecie mogli je tutaj zauważyć. Ja też smartfon testowałem w takiej, jakby można powiedzieć, przejściowej porze roku między zimą a wiosną. Tak więc też nie mam zbyt, e, pięknych zdjęć, ale kilka gdzieś tam Wam tutaj, e, wrzucę. I również aparatowo smartfon jest, e, po prostu ok. W tej cenie myślę, że no, nie można wymagać też cudów, ale jak widzicie, cały czas tutaj powtarzam, że smartfon w cenie około tysiąca siedmiuset złotych na dzień nagrywania materiału jest po prostu smartfonem solidnym. W każdym praktycznie aspekcie, czy to wydajność, czy to ekran, czy to aparat, czy to wykonanie, czy to bateria, o której jeszcze za moment, no po prostu ten smartfon jest takim solidnym graczem i no w zasadzie kupując, e, taki telefon nie powinniśmy raczej być niezadowoleni. Jedynie tutaj pod, e, wątpliwość zostawiam kwestię tego wsparcia. Motorola zapewnia dwa lata, a zobaczymy, jak to będzie tutaj. No, nie mogę się wypowiadać, dopóki nie zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jeśli chodzi o baterię i ładowanie, no to jak już wspominałem na początku, w zestawie mamy sześćdziesięcioośmiowatową ładowarkę, co jest naprawdę godne pochwały. Ma ona port U S B typu C. Tak więc w zestawie również mamy przewód U S B C do U S B C.
No i bardzo dobrze, że smartfon w takiej półce cenowej ma jeszcze ładowarki, bo patrząc również po konkurencji, czy to średniaki od Samsunga, czy to yy, średniaki od innych producentów, tutaj jeszcze Xiaomi posiada ładowarki, z tego co pamiętam, ale tak naprawdę no Motorola jest jednym z tych producentów, które dodają jeszcze ładowarki do zestawu i to jest naprawdę szybka ładowarka, tak więc należy to zaliczyć na duży plus. Jeśli chodzi o baterię, ma ona pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin, obsługuje właśnie ładowanie Turbo Power, zabrakło ładowania indukcyjnego, ale jak już mówiłem, no nie ma się tutaj czego przyczepić, mamy smartfon za tysiąc siedemset złotych, nie oczekujmy takiego, takich wodotrysków i tak smartfon jest naprawdę solidną propozycją. Natomiast jeśli chodzi o czas pracy na jednym ładowaniu, u mnie wahał się on od czterech godzin, cztery godziny zawsze był to taki wynik, głównie właśnie na L T E, gdzie, gdzie L T E zużywa więcej prądu. Na Wi-Fi nawet potrafiłem wyciągnąć dłuższe wyniki, ale zawsze powyżej czterech godzin nie zdarzyło mi się, aby gdzieś tam telefon rozładował się i miał na ekranie mniej niż cztery godziny. Chyba że włączyliśmy sobie właśnie sto czterdzieści cztery herce i miałem cały czas jasność na dużym poziomie. Również wtedy zdarzało się lekkie nagrzewanie obudowy, również podczas ładowania, ale zauważyłem, że bardziej nagrzewa się podczas ładowania ładowarka niż sam smartfon, jednakże również to zaznaczam. W każdym razie bateryjnie też jest po prostu przyzwoicie i tutaj nie ma się do czego przyczepić. Smartfon jest po prostu bardzo optymalny, bardzo jakby jest to bardzo solidna propozycja w tej cenie. No i cóż, mogę przejść do zwięzłego podsumowania. Ja ten smartfon mogę w chwili obecnej polecić, jedynie poza tym wsparciem, które no jakby też nie jestem pewny tego. Motorola mówi o tym, że będzie dwa lata wsparcia. Przy każdym innym aspekcie ten telefon w zasadzie można powiedzieć, że błyszczy. No i był gdzieś tam okrzyknięty pod koniec ubiegłego roku najlepszym średniakiem. No i myślę, że coś w tym jest, bo mamy tutaj naprawdę fajne wykonanie. Ja lubię tą wegańską skórę. Przypominają mi się tutaj czasy Samsunga Galaxy Note trzy i Note cztery, które miały taką imitację tej skóry. Oraz czasy L G G cztery, którego też miałem, on też miał taki skórzany tył. Tak więc wykonanie jest solidne, poprawne. Ekran jest naprawdę moim zdaniem genialny, jeśli chodzi o tą półkę cenową. Nie dość, że mamy tutaj O L E D a, to mamy jeszcze sto czterdzieści cztery herce odświeżania, czyli coś, co nie zdarza się zbyt często. Jeśli chodzi o wydajność, również będziemy zadowoleni. dwanaście gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci dla użytkownika, standard I P sześćdziesiąt osiem, szybkie ładowanie w zestawie ładowarka sześćdziesiąt osiem watów, bateria pięć tysięcy miliamperogodzin. No to wszystko sprawia, że naprawdę ciężko nie polecić tego telefonu. Jedynie tutaj lekkie zastrzeżenia można by mieć do aparatu, ale również jeszcze raz podkreślam, Mamy cenę tysiąc siedemset złotych około. No i tak naprawdę, gdzie może delikatnie aparat nie będzie nadrabiał, to nadrobią tutaj inne elementy i no w zasadzie jest to tak solidny telefon, jeśli chodzi o taką średnią półkę, że można go tylko w zasadzie polecać. Również nie zabrakło etui w zestawie, fajnie, że taki dodatek się znalazł. Mamy tutaj współpracę z Pantone, tak więc te kolory no, odpowiadają tak naprawdę tym wzornikom barwnym i na przykład ten niebieski kolor, który ja testowałem, no prezentuje się moim zdaniem genialnie. No i w tym materiale myślę, że byłoby to wszystko. Dajcie znać, co myślicie o takich zwięzłych recenzjach. Myślę, że ona jest właśnie taką zwięzłą recenzją. No i tak naprawdę, co myślicie o Motorola Edge czterdzieści Neo? Czy faktycznie jest to taki hit średniej półki, jak już było to zapowiadane wcześniej? Czy zgadzacie się z tą opinią, czy wręcz przeciwnie? Może używaliście, może macie ten model. Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, no i zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.